Pani Roberta Metsola, która jest szefową parlamentu, rozpoczęła swoje wystąpienie poświęcone korupcji w parlamencie słowami: Parlament Europejski został zaatakowany. Nie, Parlament Europejski nie został zaatakowany, sam się zaatakował. Podobnie jak Europejska Partia Ludowa też nie została zaatakowana, tylko sama się zaatakowała. Poprzez te wszystkie Została obnażona i to jest zasługa policji belgijskiej, nie służb wewnętrznych, nie skutecznością istniejących procedur, ale policja, po prostu policja.
Została raczej obnażona.
Pamiętajmy, że instytucja, tak jak Parlament Europejski, jest instytucją skrajnie partyjną. No i te partie polityczne, te partie europejskie prowadzą swoją politykę i mają swoje powiązania międzynarodowe. No, socjaliści są raczej prorosyjscy, te duże partie tak zwane chadeckie, one już chadeckimi dawno być przestały, prawda, też są nastawione raczej prorosyjsko. No i co tu dużo mówić, rządy, najważniejsze rządy europejskie też były nastawione prorosyjsko, więc jeżeli to wszystko razem weźmiemy, to musimy odrzucić taki obraz Parlamentu Europejskiego, że oto spotykają się przedstawiciele rozmaitych elektoratów i podejmują wspólnie decyzje dla dobra wspólnoty europejskiej. Tak naprawdę to jest tam oczywiście ta polityka, są ci lobbyści, są te wpływy międzynarodowe, ale to jest instytucja bardzo niejasna, nieczytelna, podobnie zresztą jak inne instytucje. I to jest jedna z przyczyn, w takim otoczeniu korupcja jest no, naturalnym wykwitem, że tak powiem. Znaczy na pewno jest coś takiego, myślenie w kategoriach logiki politycznej wielkiej gry. Znaczy Rosja jest silnym, dużym państwem, Niemcy są silnym, dużym państwem. Wobec tego to, co się dzieje między Niemcami a Rosją, jest rozstrzygane na tym poziomie. Natomiast te inne kraje są przedmiotami owych działań. Prawda? To nie są partnerzy dla Niemiec. Podobnie zresztą Francja. W Francji, zresztą w Niemczech też jest silne nastawienie antyamerykańskie, a silne nastawienie antyamerykańskie zwykle łączy się z nastawieniem prorosyjskim. Cała ta polityka energetyczna, my, mówię EKR, Europejscy Konserwatyści i Reformatorzy, 12 razy stawialiśmy sprawę Nord Streamu i Nord Streamu 2 w parlamencie. 12 razy. 12 razy zostało to odrzucone przez największe partie, Europejską Partię Ludową, przez socjalistów, przez Liberałów. Czasami zieloni to jeszcze popierali. No to jednak coś znaczy, no, prawda? To pokazuje te wektory polityczne.
To może
Tu przyjeżdżają, nie wiem, posłowie z Niemiec, z Luksemburga, z Hiszpanii, przyjeżdżają tutaj do Polski i się szarogęszą, krytykują, żądają, domagają się. Na jakiej podstawie oni mogą ewentualnie odnosić się do tych społeczeństw, które ich rozliczają? Natomiast oni się czują zupełnie bezkarnie, prawda? A jeżeli weźmiemy Komisję Europejską, no to ona zupełnie czuje się bezkarna. Robią co chcą. Oczywiście oni się boją tych dużych graczy, prawda? Ale w stosunku do tych mniejszych, słabszych, a zwłaszcza do wschodniej Europy, pamiętajmy, że instytucje europejskie to są instytucje tak naprawdę zachodnioeuropejskie. Mimo że nastąpiło to rozszerzenie, że tam przyszło trochę nowych ludzi z tej części świata, to jednak ta, przepraszam za wyrażenie, grupa trzymająca władzę, cała ta administracja, obsługa, to zaplecze, to jest to, co się utworzyło przez wiele lat w tych instytucjach europejskich i to nadal ma największy wpływ. Dlatego jeżeli się ktoś tam pojawi z zewnątrz, ze wschodniej Europy, to już jest trochę podejrzany, chyba że od razu kłania się nisko i mówi tak, ja wszystko będę robił absolutnie tak.
tak zwani jesmeni, tak?
<laughs> A jeszcze jeżeli reprezentuje nastawienie konserwatywne, no to natychmiast jest sekowany, marginalizowany. To tak niestety działa. W tej chwili Unia Europejska jest chorym człowiekiem Europy. Jeżeli jest jakiś chory człowiek Europy, to jest to niewątpliwie Unia Europejska. Natomiast no, ta koncepcja Europy Narodów to jest koncepcja, która przynajmniej trzyma się tych mechanizmów i zasad. Na przykład taka jak odpowiedzialność polityków przed elektoratem, prawda? Czytelność, możliwość rozliczenia, czytelny podział władz. Przecież tam nie ma podziału władz w Unii Europejskiej. Czym jest Komisja Europejska? Komisja Europejska jest niby władzą wykonawczą, ale zachowuje się jak sędzia, prawda? Jak prokurator, jak egzekutor i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest przynajmniej jakiś, to byłby jakiś ruch ku Uzdrowieniu, przynajmniej częściowemu, Unii Europejskiej. Bo obecnie nastawienie jest takie, im więcej integracji i centralizacji, tym lepiej. Jakikolwiek problem się pojawia, zawsze jest jedna odpowiedź. Więcej Europy, oni mówią w tym swoim okropnym żargonie.
No i co to znaczy tak naprawdę?
Więcej Europy znaczy więcej centralizacji. Nie mniej, właśnie mniej. Nie można tworzyć takiego scentralizowanego monstrum zbiurokratyzowanego, którego w ogóle nie da się rozliczyć i nie da się kontrolować.
Właśnie.